Przedstawiamy nowy, lepszy sposób na sprzątanie. Woda ozonowana od Sanzonate łączy naturalne składniki wody i tlenu, tworząc silny środek czyszczący, który jednocześnie dezynfekuje i eliminuje zapachy. Tlen z powietrza zamienia się w ozon, a dzięki opatentowanej technologii miesza się z zimną wodą, tworząc wodę ozonowaną. Po rozpyleniu na powierzchnię, ozon niszczy zabrudzenia, zarazki i inne zanieczyszczenia, a następnie przekształca się w wodę i tlen. Nanopęcherzyki ozonu zapewniają bardziej efektywne czyszczenie bez pozostawiania osadów. Sanzonate jest przyjazny dla użytkownika i upraszcza czyszczenie do dwóch kroków. Najpierw spryskaj i wytrzyj, aby oczyścić. Następnie spryskaj ponownie, aby zdezynfekować. Sanzonate wytwarza roztwór na miejscu i na żądanie, bez dodatkowych kosztów, eliminując potrzebę zakupu chemikaliów i materiałów eksploatacyjnych. Wyeliminuj do 90% tradycyjnych środków czyszczących oraz opakowań. Technologia jest wszechstronna, może być stosowana ze spryskiwaczami, mopami czy maszynami czyszczącymi. Bezpieczne dla personelu i klientów, znacząco obniża koszty sprzątania, wspierając neutralność węglową. Zaproś nas i skorzystaj z bezpłatnej prezentacji wodnego ozonu w Twoim obiekcie.